Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w naszym Carpe Diemowym... Ej.
Czemu tego nie mówisz?
Dobra, e, a więc tak, e, to jest żaden odcinek, to nie jest żaden odcinek, żadna seria, tylko to jest taki mały prolog naszej nowej serii o nazwie Survival Island, tak? Dobrze powiedziałem?
Yes, of course.
A w ogóle tak dzisiaj, tak w ogóle to dzisiaj ze mną jest kto?
Kalpę.
Tko, tko się mówi, a nie kto. No, dzisiaj ze mną jest Carpe Diem i on ze mną będzie nagrywał tą serię. Yy, seria będzie wrzucana na nasze obydwa kanały, czyli na mój i na jego. I co, tak jak mówiłem, to jest prolog, a pierwszego odcinka takiego pełnoprawnego możecie oczekiwać... Kiedy?
Poniedziałek?
Czy tam poniedziałek, czekaj. Jutro już.
No, od, odcinek w poniedziałek.
Czemu?
Co czemu? Odcinek w poniedziałek.
No dobra, to odcinek będzie...
Wysłany w poniedziałek.
No, wys... No dobra. A fakt, no okej, okej. Także z odcinka możecie się spodziewać w poniedziałek i będę to wrzucał tak gdzieś mniej więcej coś tak
I czemu mówisz tylko o sobie, świniaku?
co dwa dni. Znaczy dobra, będziemy wrzucali co dwa dni gdzieś tak mniej więcej, nie?
Poniedziałek, środa, piątek.
I tutaj mamy od razu tak. E, to są nasze itemki na rozpoczęcie gry.
O, o.
E, to jest e, dane przez autora i to nie jest, e, wiecie, ułatwienie, po prostu tak autor nam e, przyznaczył. E, zadań mamy chyba dwanaście lub osiemnaście, nie pamiętam dobrze.
osiemnaście.
osiemnaście. E, I co jeszcze miałem powiedzieć?
Że lubisz chlebek.
E, lubię ogólnie pić e, wino marki Byk i jestem w firmie Agropol. Także ciekawe kto zapał z tego, o co chodzi.
To świetnie. A właśnie, nie, oni, ludzie nie widzą zasad, nie?
Pewnie...
To będzie już w pierwszym odcinku podane całe.
No a!
Przygotujemy sobie.
Tak, e, wszystkie zasady będą przygotowane na jakiejś wielkiej tablicy i tutaj wszystko będzie, co nie?
Po polsku.
E, I to mapa jest taka bardzo fajna, wam powiem. To są takie różne wyspy, takie naprawdę bardzo fajne, takie jak jakieś zagubione.
Szerokie jakieś takie.
E, takie szerokie, jedna ma taki kształt penisa ludzkiego.
O, no, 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 no. Jest jeszcze wulkan na tej wyspie przecież.
No. No i tam daleko, tam gdzieś, tam w stronach jest, w tamtych stronach jest, y, no zajebisty wulkan, że tak powiem.
No. Kończy się już dzień.
Fajnie zrobiony. I jedne, no, jedno, jedno z zadań właśnie z tych dwunastu czy tam osiemnastu jest to, żeby, żeby zdobyć ten wulkan.
Zdobyć go.
I to jest właśnie fajne, że musimy wejść na ten wulkan i postawić tabliczkę, że my go podbiliśmy. On to tam nie, ja go podbiję, on nie.
Mmm. Nara. Dobra.
No.
Robi się noc. To my idziemy w kimę i w poniedziałek będzie odcinek.
No, także my wszystkim dziękujemy za uwagę dzisiaj i prosimy... Nie, i co, i co?
No oglądajcie nas w przyszłym odcinku.
No i życzymy miłego czekania na przyszłe odcinki z tej serii.
Miłego czekania.
I... No, miłego czekania. Jak ktoś będzie czekał może, a kto wie. Yy, Wyspa Przetrwania z Pabloskiem też będzie kontynuowana już może też niedługo, bo mamy serwer w końcu i już wszystko jest okej, także dobra.
No. Dzięki komu? <coughs> Mnie.
Dzięki. <coughs> Karpę chuj! <coughs> <coughs> I ten.
Dobra.
Dzięki Carpe, Carpe Diemowi mamy serwer na wszystkie serie, jakie tylko chcemy i wszystko będzie kontynuowane dzięki temu właśnie frajerowi.
No.
Mam gila.
A ja mam księżyc. No. To tyle. Daj buzi. Mua.
Mua.
No. High, high five.
Czekaj,
High five na koniec. High five na koniec. Z podskokiem, z podskokiem.
P V... P V P nie ma.
High five. Piątka.
A, dobra, trzy, cztery.
Ale podskocz.
No.
Podskocz.
A, dobra, z podskokiem, z podskokiem, tak?
Podskokiem. No dobra.
Czekaj, no. Trzy, cztery.
Jakiś fail mamy. Dobra, kończymy.
Dobra. No, na razie, cześć, papa. Pa.
Cześć.